Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzeciego. No i słuchajcie, zasięgnąłem pomocnej dłoni jednego z moich znajomych, czyli Gołąbka, odnośnie tego właśnie, jak nagrywać tego Wiedźmina, czy tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, nagrać zlecenia i opublikować je później niż tam, wiecie, fabułę główną, czy jechać po kolei, tak jak mi się widzi to. No i podzielił moje zdanie, czyli po prostu zwyczajnie w świecie będę nagrywał wszystko po kolei. A tymczasem borem lasem jesteśmy w Novigradzie, a dokładnie w kasztelu Wrońce, gdzie przebywał baron kiedyś tam. I wybaczcie, tylko, o dokładnie, czułość myszy chciałem zmienić. Przynieśliśmy Fergusowi narzędzia, które znaleźliśmy na Skellige. Co?
Czym mogę służyć?
Mam coś dla ciebie.
Jakiś czas temu byłem na Undvik i znalazłem to.
Niech mnie kuna trąca. Wyglądają jak prawdziwe.
Bo są prawdziwe. Spójrz na ornamenty. To autentyki. Jak ci się udało je zdobyć?
No cóż, ma się te swoje różne talenty, tak?
Długa historia. Może kiedyś ją opowiem, ale teraz zależy mi przede wszystkim na pancerzu.
Harmon Eb Grenekan, generał-lejtnant II Armii Konnej.
Witamy w naszych skromnych progach. To zaszczyt gościć taką osobistość. Słyszałem, że pan generał jest znawcą i kolekcjonerem wytworów sztuki płatnerskiej.
Zgadza się, a o tobie mówią, że jesteś mistrzem.
Och, zbytek łaski, naprawdę.
Potrzebuję ciężkiej zbroi, odpornej na pociski przebijające.
Pociski przebijające? Znaczy się bełty. Będzie ciężko, trzeba by użyć specjalnego stopu, utwardzić.
Z nowymi narzędziami damy sobie radę. Pal w piecu, ja przygotuję resztę.
Na wiele pozwalasz podwładnym.
Rozumie pan, generale, ciężko dziś o dobrego pomocnika. Zapraszam na zewnątrz, omówimy szczegóły, kwestie finansowe.
Na zewnątrz czy do wewnątrz?
Zawsze to samo. Mam już tego dość.
Czego masz dość?
Tego, że wszyscy traktują mnie jak popychadło. A prawda jest taka, że te zbroje dla Nilfgaardczyka, któremu Fergus tak fachowo wchodzi w tyłek, to ja zrobię i twój pancerz zresztą też.
W takim razie czym zajmuje się Fergus?
Kuje podkowy, gwoździe, reszty nie daję mu tykać, bo nawet proste czopowanie potrafi zepsuć. Ale jak przychodzi co do czego, to on spija śmietankę. Jego nazywają mistrzem. Bo kto by uwierzył, że ludzka kobieta może być dobrym płatnerzem? Ale krasnolud kowal to co innego.
Skoro tak to wygląda, to czemu się nie postawisz?
Właśnie zamierzam. Niech sam sobie robi zbroję dla Nilfgaardczyka, a ja zrobię drugą. Potem zobaczymy, która jest lepsza. Potrzebuję tylko jednej rzeczy, której sama nie zdobędę. Może mógłbyś mi pomóc?
Zależy, o co chodzi.
Żeby dobrze wykończyć zbroję, muszę ją zahartować. Zwykle stosuje się do tego olej, ale ja chcę użyć kwasu.
Kikimory i archegryfy plują kwasem.
Archegryfy? Znaczy gryfy smocze? Parę dni temu byli tu ludzie barona i mówili, że widzieli takiego na północ od Wrońców. Ponoć zabił kilka osób.
No dobra, załatwimy to oczywiście.
Czyli i tak będzie na niego zlecenie. Równie dobrze mogę go zabić już teraz i upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Jeśli przyniesiesz mi kwas i udowodnię, że jestem lepsza niż Fergus, będę dla ciebie pracować. Potrafię kuć pancerze, jakich nie zdoła zrobić żaden inny zbrojmistrz.
Bardzo mnie to cieszy. O, patrzcie. Niech zgadnę, zlecenie się pojawiło.
Pod nosem.
Gryf na wzgórzach. Tak myślałem. No to tego gryfa, słuchajcie, już widzieliśmy i to nie raz. Oj, nie raz już go widzieliśmy.
Klina bym pierdolnął. Wódki jakiejś nie masz?
A no nie mam, wiesz. Geralt, trzymaj się. <clears throat> Oczywiście lecę na skróty, bo nie będę przecież leciał teraz naokoło całego kasztelu. No z wejściem już będzie nieco gorzej, ale no. Mamy płotkę, co nie? Od tego typu rzeczy. No i zobaczymy. Nie wiem, na który level jest to zadanie. Zaraz zobaczymy. 24. No to w teorii powinno mieć... Powinno to być jakieś malutkie chociaż wyzwanie. Czy będzie, to nie wiem. Dobra, oleję cię, bandyto, bo za każdym razem cię zabijam, jak tu przejeżdżam. A przynajmniej kiedyś przejeżdżałem.
Ten gryf powinien być na wzgórzu, jak się tutaj jechało drogą.
Uuu.
Okej. Tu nic nie ma. Coś, Geralt, jakieś ślady? Okej, coś jest. Dobra, ale co tutaj? No aha, już wiem. Trzeba początek oczywiście zbadać.
Z tego została tylko ręka. Archegryf miał sutą kolację. Rozpruty brzuch, rany szarpane, najpewniej od szponów.
Już? Czy jeszcze coś? Jeszcze coś znajdziemy. Ale gdzie? Halo, Geralt, nie zawieszaj mi się tutaj. Może te ślady krwi jeszcze trzeba zbadać. Chociaż nie, nie.
Matka chyba nie nauczyła tego archegryfa, żeby nie bawił się jedzeniem. Matka chyba nie nauczyła tego archegryfa, żeby nie bawił się jedzeniem.
Już to mówiłeś, Geralt. A, i ślad się urywa. Bo tu jest pióro.
Pióro archegryfa. Pewnie je zgubił, kiedy wzbijał się do lotu. Może ma gniazdo gdzieś w pobliżu.
Ano ma. Na pewno ma. I zapewne u góry gdzieś.
Kończmy.
No to co? Kolego. Co my tu mamy? Kusze, ale czy możemy zamienić bełty? Aha, nie mam żadnych innych. No dobra. Nieważne. Chodź do tatusia. No to nie wyszło. Zatańczmy. Nie wiem, czy widzieliście, ale 1000 z obrażeń krytycznych weszło. Nie no, to taki trochę przekozak się zrobiliśmy. Trofeum, gruczoł jest oczywiście, mutagen z gryfa. A, dobra. Czas wziąć główkę. Głowa do wora i lecimy. Zapewne archegryf ma... No, wygląda tak samo i pewnie nagroda jest taka sama.
Odpocznij.
Tu mamy co? No dokładnie 10% szansy na cios kończący, a raczej ucięcie kończyny. Plus jeszcze oczywiście Możemy. Okej, do kwatermistrza barona musimy to zanieść. <clears throat> Boję się, że... Czy to był sierżant? Czy mam problem, bo nie wiem. Do kogoś musimy się zgłosić po tego małego ciula, <laughs> co tam, wiecie, w zadaniu głównym jest. No ale zobaczymy. On jest na pewno tutaj. I wydaje mi się, że jednak trzeba iść do kwatermistrza po tego małego brzdąca. No trudno. Jeśli włączy nam się jakaś tam akcja dialogowa specjalnie do tego przeznaczona, no to cóż. Będzie trzeba porozmawiać z nim. Tylko że wiem już teraz, że w Kaer Morhen od razu. Znaczy, no nie wiem czy od razu, ale będziemy się przenosić do Kaer Morhen. Chociaż dobra, pojedziemy tędy. Płotka chyba szybciej sobie poradzi, że ja tam przeskoczę i ją przywołam.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Oj, dali, dali, za każdym razem to powtarzasz, gdy tylko przejeżdżamy koło ciebie, przechodzimy koło ciebie, przenosimy się szybką podróżą koło ciebie i nie wiem co jeszcze.
Dobra, dawaj monet.
Ale za każdym razem. A nie, kwatermistrz, on jest po lewej? Dokładnie. Już ogarnąłem.
Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
No i nie ma kwatermistrza. No nic. Trzeba przekomarzyć sobie, powiedzmy, do rana. Która to będzie? 8. Może być. Jest i kwatermistrz.
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów różnych?
Tak, najpierw pokaż. Najpierw chciałem zobaczyć, co masz.
Pokaż mi swoje towary.
No, za dużo kasy nie masz, no ale... Dobra, bierz te miecze. Tyle, co ja mam pieniędzy, to... Jeszcze będę narzekał, że mam za mało. Znaczy za dużo. No i zobacz, ile ja mam tych glifów wszystkich. Glify, nie glify. A nie wszystko jest potrzebne. Zatrucie, no może się przydać kiedyś. Podpalenie. Też bardzo chętnie. Wytrącenie z równowagi mi niepotrzebne. Siła ataku również, bo to jest mniejszy, to już w ogóle taki to ja jeszcze mogę sobie zostawić. Przebicie pancerza, no mam 22. Spoko, zaraz coś znajdę.
Proszę bardzo. A teraz porozmawiajmy o archegryfie.
Podobno mieliście problemy z archegryfem.
Ano zabił kilku wioskowych na północ od Wrońców. Ludzie przyszli na skargę do barona i tyle lamentowali, że się zgodził nagrodę dać temu, co potwora ubije.
Dobrze się składa, bo przyda mi się parę koron.
No jednak, co wiedźmin, to wiedźmin. Masz. Uczciwa płaca za uczciwą pracę.
Żeby ludzie tak w prawdziwym świecie chcieli płacić. 25 koron? Co to takie malutkie? Interfejs mi się trochę pomniejszył chyba.
Jesteś? Jak? Masz kwas?
Mam. Używaj go ostrożnie, jest bardzo żrący.
Wiem. Tam, skąd pochodzę, poparzył niejednego. Zbroja już gotowa, więc biorę się do dzieła. A potem przekonamy się, kto jest lepszy. Fergus czy ja.
No tutaj chyba nie mamy wątpliwości.
Geralt! Skończyłam!
Wygląda bardzo profesjonalnie.
Zapraszam, panie generale, zbroja już czeka. Całkiem zacnie mi wyszła, nie chwaląc się.
<laughs> Okej, nie mam pytań.
Dość toporna. Mam nadzieję, że wygląd nie odzwierciedla jakości.
Pan generał raczy spojrzeć na moją.
Co to ma znaczyć?
To Joanna jest mistrzynią płatnerską, a nie Fergus. I zrobiła zbroję, żeby to udowodnić.
Joanna, co ty wyprawiasz na miłość bogów?
Temeria to ciągle dziki kraj. U nas taka samowola podwładnych jest niedopuszczalna.
Za pozwoleniem, generale, jestem podwładną Fergusa tylko z pozoru. Taką zawarliśmy umowę. No bo kto by uwierzył, że kobieta może być lepszym płatnerzem niż krasnolud?
Masz rację, ja nie wierzę, ale skoro jesteś tak przekonana o swoich umiejętnościach, sprawdźmy je. Nie na manekinach, w warunkach bojowych.
Ho, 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 jakie tłumy!
Hej, ty tam! Włóż tę zbroję!
Ja? Ale ja przyszedłem tylko konia podkuć.
To był rozkaz, nie prośba.
Panie generale, wykułam tę zbroję dla mężczyzny. Nie dam rady jej włożyć.
To znajdź kogoś, kto da radę.
Geralt, pomożesz?
Oczywiście. Wierzę w jej umiejętności.
Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję.
Ubierajcie zbroję, czekam na zewnątrz.
W porównaniu do zbroi Fergusa, no to
Jasna
Biedna baba drugiej babie
nie oszukujmy się.
cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
To nie baronowi, a dziki gon wioskę spalił. Żywego ducha upioru nie zostawiły.
Halo, czemu nie mogę iść?
Nie chcę dawać temu.
Aha, dobra, musimy obserwować.
Nie chcę.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie. A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga zbroja.
Okej. Czemu nie mogę się ruszyć? No chciałbym chociaż przodem stanąć.
Jakieś choróbsko mnie bierze.
Okej, koleś wstał.
To na ulewę komandor.
Zanosi się na deszcz.
Co tu się dzieje? Nic nie mogę zrobić. Nie mogę używać znaków. No nieźle. Gra mi się zbugowała. Geralt, zdejmij tą zbroję, bo... Bez jaj. Aha, czyli możemy sobie tylko tak stać. Bardzo zabawne. Zobaczmy, gdzie jest zapis gry. Och, jak miło. No to słuchajcie, widzimy się na miejscu, jak już będzie te testowanie zbroi po prostu. Okej, dobra, słuchajcie, jesteśmy już tam, gdzie byliśmy, praktycznie rzecz biorąc. 3 razy zginąłem, próbując zabić gryfa. Tak to jest, jak ktoś na szybko próbuje coś zrobić.
Niech będzie.
Ale już jestem.
Mam nadzieję, że tego nie porządkuję.
Ubierajcie.
Oczywiście to słyszeliśmy, to pominę. Mam nadzieję, że gra się nie zbuguje. Jak nie, no to zapisałem przed tym, co teraz widzieliśmy.
Jasna cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
Okej, stoimy przodem.
Mały fiutek.
Już jest lepiej.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie. A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga zbroja.
Ostatnimi czasem przeleciał nam przez głowę.
Nudzi się takich biednych ludzi nachodzi.
No i co teraz?
Żyjesz?
Tak, wyliżę się, ale ta zbroja to szmelc.
Wstań! Chcę obejrzeć zbroję.
Nawet się nie wgniotła.
Ciężko mnie zaskoczyć, ale muszę przyznać, że tobie się udało. A ty dokąd? Od teraz kuźnia należy do mistrzyni Joanny. Mistrzyni przejmuje też wszystkie zlecenia armii nilfgaardzkiej. Czy to jasne?
Ech, jak słońce.
Oto zapłata za zbroję. Przyślę po nią kogoś z moich ludzi.
Dla mnie też już pora. Wezmę tylko swoje rzeczy i schodzę ci z oczu.
Zaczekaj, nie musimy się tak rozstawać. Byłeś dobrym pomocnikiem. Moglibyśmy dalej pracować jak dawniej, tylko teraz już bez kłamstw.
Fakt, dobrany był z nas duet.
No, to leć rozpal pod kuźnią. Zyskaliśmy nowego klienta, będziemy teraz kuć wiedźmińskie pancerze.
No jak miło.
Przyznaj, nie byłeś tak do końca pewien, czy zbroja wytrzyma.
Byłem pewny, byłem.
Wierzę w wirtuozerię rzemiosła, bo sam do niej dążę. Gdybyś nie wiedziała, co robisz, nie poprosiłabyś o legendarne narzędzia z Undvik i kwas archegryfa.
Dzięki za zaufanie. Twój pancerz będzie gotowy za kilka dni. Chodź, pomogę ci się uwolnić z tego.
No i pięknie. Zadanie wykonane, ale...
Jak cię baronowi przećwiczą na hajem, to taki dówny nie będzie.
Gorąco.
Na Skellige zimno, tu gorąco. No, Geralt, zastanów się, tak? Słuchajcie, chciałbym zajrzeć do naszego rzemiosła, ponieważ mam tutaj... A to jest alchemia. Do rzemiosła, ponieważ mam tutaj wyśmienity jakiś miecz. Chciałbym coś sprawdzić. Okej, no dobra, może nie miecz, ale coś wyśmienitego mamy. Jest, buty. Mistrz jest potrzebny, okej. A jak jest z mieczem? Jest wyśmienity, również mistrz. Słuchajcie, tu mam wyśmienity cechu niedźwiedzia, on ma największe obrażenia, 455 jest od 30 poziomu. A mamy tutaj jeszcze miecz 24. Pamiętacie ten miecz, który harpia, właśnie, 37, 523. 523 kontra, uwaga, 400, no faktycznie jest różnica. Ale tak czy siak nadal nie wiem, no z zadaniem tutaj jak mamy. Odczekaj jeden dzień, aż zbroja będzie gotowa. O, jeden dzień. No to słuchajcie, zobaczymy, jaka zbroja będzie. 12:54, no to akurat do 13 możemy się przekimać i zobaczyć. Aha, tak, do 13. Do 14 i teraz do 13. Następnego dnia oczywiście. No i zobaczymy.
Dobra, zobaczmy, cóż za zbroję wykuła nam Joanna. Nie, nie Joanna. Dobrze, Joanna.
Geralt, miło, że wpadłeś. Co mogę dla ciebie zrobić?
Miałaś coś dla mnie?
Jak tam mój pancerz?
Gotowa. Wzmocniłam na łączeniach i wytrawiłam w kwasie. Wszystko zgodnie z tradycją mojego klanu.
Dzięki. Ile ci jestem winien?
Daj spokój. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj. To prezent. I podziękowanie za to, co dla mnie zrobiłeś. Weź go i niech ci służy.
Dzięki.
Uwaga. Pancerz łowców czarownic? Serio? Zobaczmy. 27 jest potrzebny. Mamy 25. Wzmocniona zbroja. Ale ma całkiem ładne statystyki. To sobie go założymy. Gdy tylko przyjdzie na to pora. A w dzisiejszym odcinku przyszła pora na co? No niestety, entuzjazmować to się nie można. Przyszła pora na koniec odcinka. Tak więc cóż, dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzeciego. Trzymajcie się. Piona.